Witam Was z naszej bazy szkoleniowej w Beskidzie Śląskim. I dzisiaj zapraszam na materiał, który szczególnie przydatny będzie dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z turystyką, szczególnie z turystyką górską, dlatego że dzisiaj powiemy o tym, co zabrać ze sobą na jednodniową wycieczkę w góry. Dzisiaj po drodze do tego miejsca spotkałem kilkunastu turystów. Na kilku skrzyżowaniach spotkałem siedmioro, którzy nie do końca wiedzieli, w którą stronę dalej się poruszać. Te skrzyżowania może nie należały do najlepiej oznakowanych skrzyżowań w naszych górach, natomiast ani jedna z tych osób nie miała przy sobie mapy. Gdyby byli odpowiednio przygotowani i mieli ze sobą mapę i kompas, bez problemu byliby w stanie stwierdzić bez niczyjej pomocy, w którą stronę dalej się poruszać. Mapa i kompas to jedne z najważniejszych przedmiotów, które powinny znaleźć się zawsze w naszym ekwipunku, kiedy wybieramy się w góry. Dzięki tym dwóm przedmiotom będziemy w stanie zorientować się, gdzie jesteśmy w danej chwili i w którą stronę dalej się poruszać. W ostateczności będziemy w stanie wyznaczyć azymut i dojść do bezpiecznego miejsca, po prostu kierując się na azymut. Kolejnym bardzo istotnym przedmiotem, który zawsze musimy spakować, jest nasz telefon komórkowy. Telefon komórkowy po pierwsze zabezpieczony przed deszczem, przed wilgocią, po drugie z naładowaną baterią, po trzecie z wprowadzonym numerem do służby ratowniczej i po czwarte, jeśli używamy smartfona, telefon z zainstalowaną aplikacją ratunek. Pogoda w górach może zmienić się bardzo gwałtownie. Nawet na wysokości tysiąca metrów nie możemy być pewni tego, że dobra pogoda utrzyma się przez cały dzień. Dlatego zawsze pakujmy jakieś ubrania docieplające na wypadek załamania pogody. Ja w plecaku mam bardzo dobrze oddychającą kurtkę, która chroni przed wiatrem. Zawsze bez względu na porę roku czapkę, rękawiczki i osłonę szyi. No i w taki dzień jak dziś przyda się również czapka z daszkiem. Oraz zawsze pakuję lekką kurtkę przeciwdeszczową. Pamiętajcie, że poruszanie się po górach wymaga dużego wysiłku. Z pewnością zużyjecie dużo energii. Spakujcie więc coś, co pozwoli Wam ten ubytek energetyczny uzupełnić. Orzeszki, batoniki, czekolada, kanapki, kabanosy, mięso suszone. Szkół jest bardzo wiele. Warto zwrócić uwagę na to, Ile energii dostarczy nam sto gramów danego pożywienia? Jeśli sto gramów pożywienia dostarczy nam około pięćset kilokalorii, to już jest to bardzo dobry ładunek energetyczny na taką wagę pożywienia. Poza jedzeniem oczywiście musimy spakować coś do picia, czy to będzie woda, czy herbata, to już zależy od Waszych preferencji. Moim zdaniem minimum litr to jest to, co powinniśmy zawsze przy sobie przenosić. Ja najczęściej zabieram termos, tylko wtedy, kiedy chcę podróżować z naprawdę lekkim plecakiem, rezygnuję z tego udogodnienia. Kolejnym przedmiotem, który obowiązkowo musimy ze sobą zabrać na każdą wycieczkę, to jest apteczka. Ja jestem zwolennikiem stosunkowo prostych i niewielkich apteczek, dlatego że taka apteczka zawsze będzie łatwa do spakowania i nigdy nie zostanie w domu z tego powodu, że jest za duża i stwierdziliśmy, że tym razem nie ma sensu jej pakować. W mojej apteczce znajdziecie dwie folie N R C. Dlaczego dwie? Dlatego, że po pierwsze nie tylko ja mogę potrzebować pomocy w danej chwili, a po drugie z dwóch folii jest dużo łatwiej zrobić sensowne schronienie niż z jednej. Znajdziecie rękawiczki jednorazowe, plastry w różnych rozmiarach, jakiś środek do oczyszczenia rany, opaski elastyczne, opatrunek indywidualny i tabletki przeciwbólowe. Ale oczywiście każdy musi skomponować apteczkę zgodnie ze swoimi potrzebami. Kolejną rzeczą, którą warto zabrać, będą kije trekkingowe. Na pewno odciążą nasze dolne kończyny, dołożą dodatkowe dwa punkty podparcia i w większości przypadków ułatwią poruszanie się w trudnym terenie. Dalej na liście przedmiotów, które warto spakować, znajdziemy kilka przydatnych drobiazgów. Te drobne przedmioty to dwa lub trzy mocniejsze worki na śmieci. Po pierwsze po to, aby zabrać ze sobą śmieci, które wygenerowaliśmy w czasie naszej wycieczki. A po drugie, awaryjnie takie worki mogą posłużyć do ochrony naszego ekwipunku przed zamoczeniem. Kolejne rzeczy to coś, co można nazwać zestawem naprawczym, czyli odcinek parakordu, kilka plastikowych opasek, prosty zestaw do szycia i taśma naprawcza. Każdy ekwipunek może zepsuć się w niespodziewanym momencie i zepsuć się w niespodziewany sposób. Taki prosty zestaw naprawczy powinien zaradzić większości problemów. Na każdą wycieczkę warto też zabrać chusteczki higieniczne i papier toaletowy. Przydać się może również bandamka. Jeśli weźmiemy bandamkę w jaskrawym kolorze, to dodatkowo może ona pełnić funkcje sygnalizacyjne w razie jakiejś sytuacji awaryjnej. No i na koniec pozostałe przedmioty, które widzicie tutaj rozłożone. To jest coś, co można nazwać zestawem awaryjnym, czy też zestawem survivalowym, zestawem przetrwania.
Zaraz w szczegółach pokażę Wam, co tu mam i dlaczego. Po pierwsze, ja bardzo mocno wierzę w to, że nie powinniśmy całego sprzętu awaryjnego przenosić w jednym miejscu. Jeśli cały nasz zestaw przetrwania będzie przenoszony w plecaku, to w momencie, kiedy utracimy plecak, oczywiście zostajemy automatycznie bez ekwipunku. Dlatego to, co widzicie tutaj, to jest taka bardzo niewielka ładownica. Niewielka dlatego, że ona nie może przeszkadzać na co dzień czy w marszu, tylko wtedy będzie wygodna do tego, aby ją przenosić na pasie. To jest ładownica, którą mam zawsze na pasku, niezależnie od plecaka. Jeśli stracę plecak, to zawartość tego zostanie przy mnie. Natomiast pozostałe przedmioty mogą być również przenoszone na pasie albo po prostu w plecaku. Jakiś rodzaj narzędzia tnącego będzie zawsze bardzo istotny w sytuacji awaryjnej. To, jaki nóż wybierzemy, w dużej mierze zależy od naszych preferencji, od terenu, po którym się będziemy poruszać, od pory roku. Natomiast najważniejsze jest to, aby był to nóż dobrej jakości. Czy będzie to lekki, składany nóż, czy będzie to popularna mora. Najważniejsze, abyśmy wybierali noże sprawdzonych producentów, noże wysokiej jakości. Następnie mamy przedmioty, które pozwolą uzdatnić wodę do picia. Jeśli zużyjemy zapas, który ze sobą przenosimy, a nie dotrzemy na czas do celu, źle sobie wyliczymy zapotrzebowanie. Mamy filtr, który umożliwi picie bezpośrednio ze strumienia, albo tabletki, które uzdatnią wodę w dosyć krótkim czasie. Dalej mamy zestaw do rozpalania ognia. Zabezpieczone zapałki, krzesiwo, zapalniczka, rozpałki awaryjne. Następnie latarka. Jest to latarka czołowa. Bardzo odporna na wilgoć, odporna na uderzenia. Doświadczenia po biwakach minimalistycznych, które przeprowadzaliśmy, pokazały, że światło jest bardzo istotnym elementem każdego zestawu awaryjnego. Działanie bez latarki nocą w trudnym terenie jest naprawdę utrudnione, dlatego latarka powinna się znaleźć w każdym zestawie awaryjnym. Dalej mamy kubek stalowy. Gdyby się okazało, że jedyną metodą uzdatnienia wody jest jej przygotowanie, także w ostateczności mamy nawet taką możliwość. No i pozostaje zawartość tej małej ładownicy. Tak jak wspominałem, ta ładownica jest bardzo mała. Jest ona mała z tego powodu, żeby właśnie była wygodna w przenoszeniu, żeby nie było takiej pokusy, żeby jej nie zabierać, bo jest za ciężka, niewygodna, uwiera. Przy użyciu z małym plecakiem nie koliduje zupełnie. Natomiast gdyby trzeba było użyć plecak z pasem biodrowym, to nadal ma takie rozmiary, że można ją spokojnie wsadzić do kieszeni. W środku znajdziemy mały zestaw przetrwania. Znajduje tu się scyzoryk wielofunkcyjny, zapalniczka, krzesiwo oczywiście, gwizdek Krótki odcinek parakordu i również niewielka latarka. I jeszcze tu zostaje trochę miejsca na wypadek, gdyby ktoś miał ochotę spakować coś więcej. Poza tym, o czym powiedzieliśmy do tej pory, miłymi dodatkami w naszym ekwipunku będą stuptuty i jakiś preparat odstraszający owady. Na naszym blogu umieścimy artykuł, w którym wypiszemy wszystkie te przedmioty, które dzisiaj prezentowałem na filmie. Link do tego artykułu znajdziecie w opisie pod filmem. Natomiast pamiętajcie, że z tych wszystkich przygotowań, które musimy poczynić przed wyjściem w teren, to przygotowanie sprzętowe jest tak naprawdę najmniej istotne. Ekwipunek naprawdę jest na ostatnim miejscu. Wiedza, trening, nasze doświadczenie to jest to, co powinno sprawiać, że w terenie będziemy bezpieczni. W warunkach górskich, właśnie w takim terenie, jaki dzisiaj widzieliście, prowadzimy nasz beskidzki kurs przetrwania. Kurs trwa trzydzieści sześć godzin i na tym kursie nie tylko nauczymy Cię tego, jak prawidłowo przygotować się do wyjścia w teren, ale też co zrobić, jak już coś pójdzie nie tak. Jak awaryjnie zbudować schronienie, jak rozpalić ogień w każdych warunkach, jak zdobyć wodę, jak ją uzdatnić do spożycia. Nauczysz się też, jak nawigować w takim terenie i jak sygnalizować. Zapraszam Cię na Beskidzki Kurs Przetrwania. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.